Pięć powodów, dla których należy usunąć religię z kursu nauczania szkół publicznych w Polsce. Po pierwsze, konstytucja i niezgodność religii z zapisami konstytucji. Otóż w artykule trzydziestym piątym Konstytucji, punkt siódmy, wyraźnie jest mowa o tym, że żadne instytucje publiczne nie mogą wymagać od obywateli, czyli także dzieci, ale i ich rodziców, określenia, publicznego określenia swojego wyznania lub światopoglądu. A zapisanie się na religię lub etykę jest dokładnie takim wymaganiem. Trzeba wyraźnie powiedzieć, w co się wierzy, jakiego się jest wyznania. Punkt drugi. Religia w szkołach to wprowadzenie frontu wojny tożsamościowej do szkół. Religia segreguje dzieci ze względu na wyznanie. Część dzieci jest usuwanych z lekcji, na których chciałoby być, dlatego że nie chodzą na religię, nie śpiewają w związku z tym swoich piosenek ulubionych z siostrą i tak dalej, nie socjalizują się z dziećmi. Ale może być też sytuacja w drugą stronę, kiedy dzieci religijne zaczną być w mniejszości, zaczną być wytykane palcami, wskazywane przez innych uczniów. Po co nam wojna tożsamościowa, wyznaniowa w szkole? Po trzecie, religia przedstawia fałszywy obraz rzeczywistości. Czy to będzie, będą nauki ścisłe, nauki o ziemi, o historii ziemi, o geologii, czy to będą nauki em, społeczne, o psychologii, o relacjach społecznych, o naszej własnej psychice. We wszystkich tych zagadnieniach religia przedstawia fałszywy obraz rzeczywistości. Tego rodzaju chaos informacyjny osłabia także szanse edukacyjne wielu dzieci, gdyż wierząc w tą fałszywą opowieść, jaką dostarcza religia, dzieci rezygnują z poznawania świata takiego, jaki, jakim naprawdę jest. Po czwarte, religia utrwala stereotypy płciowe, a w związku z tym stereotypy dyskryminujące kobiety oraz stereotypy płciowe, które mogą prowadzić do dyskryminacji dzieci, które określają swoją tożsamość seksualną lub swoją płciowość inaczej niż normatywnie. Po co nam przemoc w szkołach, która jest stymulowana przez religię? Po co nam utrwalenie stereotypów, że kobieta powinna siedzieć w domu przy mężu, a mąż powinien zarabiać? Jak się w szkole mają odnaleźć dzieci, które czują, że ich seksualność rozwija się inaczej, nie jest heteronormatywna? Po piąte, religia w szkołach jest nauką katolicyzmu, czyli formowaniem dzieci w kierunku bycia wyznawcami tego konkretnego kościoła.
Moim zdaniem szkoła powinna wychowywać obywateli, którzy rozumieją istotę państwa, państwa świeckiego, rozumieją swoją rolę jako obywateli, wyborców, jako świadomych twórców społeczeństwa obywatelskiego, a niekoniecznie jako wyznawców. Kościół bardzo często podkreśla, że jeżeli nie będzie się wychowywać dzieci do religii, to Kościół upadnie. I tutaj Kościół ma rację. Pytanie jest, czy powinniśmy w szkole umożliwiać Kościołowi nabór nowych wyznawców. Te tematy rozwijam szerzej w książce trzysta sześćdziesiąt pięć lekcji religii dla całej rodziny, która chce się wyzwolić. Ty też chcesz się wyzwolić. Być może już to czujesz, być może już się z tym zmagasz. Ja przedstawiam ci konkretną pomoc, jak wyjść z tych urojeń. Natomiast dla dzieci przygotowuję książkę pod tytułem O kłamczuszku w czarnej sutannie i mądrych dzieciach. To jest książka, która pokazuje, jak fałszywy obraz rzeczywistości przedstawia religia i dlaczego należy go unikać. Dziękuję, ja się nazywam Rafał Betlejewski, zapraszam na stronę trzysta sześćdziesiąt pięć lekcji religii kropka p l. Pięć powodów.